Sprzedawca w sklepie osiedlowym otwarcie wyśmiał medale Thomasa Wilsona wystawione w gablotce, którą niósł. Zapytał, czy Wilson kupił je w sklepie z kostiumami. Żaden z nich nie zauważył dystyngowanego mężczyzny w cywilnym ubraniu, wybierającego kawę w głębi sklepu. 10 minut później cztery czarne suwy otoczyły budynek, a w sklepie zapadła cisza, gdy przez drzwi wszedł generał Frank Milner. Thomas Wilson, lat 68, powoli poruszał się po małym sklepie osiedlowym tuż pod Fort Benning w Georgii, ostrożnie balansując laską w jednej ręce i gablotką z medalami w drugiej. Lipcowa wilgoć sprawiała, że jego zraniona noga bolała bardziej niż zwykle. Stare rany od odłamków z Wietnamu odzywały się, jak zawsze podczas letnich miesięcy. Jego poorana zmarszczkami twarz nosiła ślady zarówno śmiechu, jak i trudów życia, a siwe włosy wciąż były krótko obcięte, w wojskowym stylu, który utrzymywał od 50 lat. Sklep osiedlowy stał przy ruchliwym skrzyżowaniu, gdzie codziennie krzyżowały się drogi personelu wojskowego i cywilów. Jego wyblakły szyld i zniszczona linoleumowa podłoga świadczyły o dziesięcioleciach służby dla społeczności. Wewnątrz brzęczały jarzeniówki, oświetlając półki z przekąskami, napojami i podstawowymi artykułami. Poranny szczyt minął, pozostawiając tylko kilku klientów przeglądających alejki. Młodą matkę z małym dzieckiem, dwóch robotników budowlanych biorących kawę i dobrze ubranego starszego mężczyznę w głębi, z niezwykłym skupieniem przyglądającego się wyborowi kaw. Thomas zatrzymał się, by kupić gazetę i mleko, zanim udał się do bazy na specjalną ceremonię. Dziś przypadała 50. rocznica bitwy o bazę ogniową Ripcord, a on był jednym z niewielu ocalałych weteranów zaproszonych, by opowiedzieć młodym żołnierzom o swoich doświadczeniach. Gablotka z jego krzyżem za wybitną służbę, purpurowym sercem i innymi odznaczeniami rzadko opuszczała jego dom, ale wydawała się odpowiednia na dzisiejszą okazję. Zanim Thomas Wilson został nauczycielem historii w liceum w Columbus w Georgii, był 19-letnim porucznikiem prowadzącym pluton przez dżunglę Wietnamu. Lipiec 1970 roku zastał go w bazie ogniowej Ripcord, odizolowanym wzgórzu, które przez 23 dni znajdowało się pod intensywnym atakiem wroga.
Gdy ich pozycja była niemal zdobyta, Thomas poprowadził desperacki kontratak, który zabezpieczył punkt ewakuacji dla rannych żołnierzy. Akcja ta drogo go kosztowała. Odłamki rozerwały mu lewą nogę i biodro, kończąc jego karierę bojową i pozostawiając go z trwałym utykaniem. 16 ludzi z jego plutonu zginęło tego dnia. Thomas nosił ich nazwiska w portfelu, ostrożnie przenosząc je do każdego nowego, który kupował przez dziesięciolecia. Wrócił do domu, by zmierzyć się zarówno z fizycznymi wyzwaniami swoich obrażeń, jak i często wrogim przyjęciem weteranów z Wietnamu. Znalazł cel jako nauczyciel, spędzając 30 lat, pomagając młodym ludziom zrozumieć nie tylko historię z podręczników, ale także ludzkie realia wojny i służby. Nigdy nie mówił wiele o własnych doświadczeniach w klasie, skupiając się zamiast tego na przyszłości swoich uczniów. Tylko czasami, gdy uczeń wstępował do wojska, dzielił się prywatnie bardziej osobistymi spostrzeżeniami na temat obowiązku i poświęcenia. Gablotka była prezentem emerytalnym od kolegów sprzed 10 lat. Thomas początkowo trzymał ją w szafie, czując się nieswojo z wystawianiem medali. Dziś było inaczej. Dowódca bazy osobiście zaprosił go do przemówienia, podkreślając, jak cenna byłaby jego relacja z pierwszej ręki dla nowych rekrutów. Po raz pierwszy Thomas poczuł, że jego doświadczenia mogą służyć czemuś więcej niż tylko jego własnym wspomnieniom. Przy kasie Thomas ostrożnie położył swoje rzeczy, zanim przeniósł gablotkę na drugie ramię. Sprzedawca, chudy mężczyzna po dwudziestce z identyfikatorem Kevin, ledwo podniósł wzrok z nad telefonu, dopóki jego oczy nie napotkały blasku medali w pudełku. Jego wyraz twarzy zmienił się z nudy w rozbawienie, gdy spoglądał na przemian na medale i starszego mężczyznę z laską. Kevin uśmiechnął się drwiąco, pytając na tyle głośno, by inni klienci usłyszeli, czy Thomas kupił te medale w internecie, czy w sklepie z kostiumami. Kiedy Thomas cicho wyjaśnił, że to jego medale za służbę z Wietnamu, Kevin roześmiał się głośno. Skomentował, że każdy staruszek, który tędy przechodzi, twierdzi, że jest jakimś bohaterem wojennym, dodając, że gdyby każdy, kto twierdził, że walczył w Wietnamie, rzeczywiście tam był, wygralibyśmy wojnę w tydzień.
Thomas stał w milczeniu. Jego twarz oblała się rumieńcem z mieszaniny gniewu i upokorzenia. Młody sprzedawca kontynuował, biorąc przez szybkę krzyż za wybitną służbę i pytając, czy do fałszywych medali dołączone są też fałszywe historie. Zasugerował, że Thomas wyglądał bardziej na kogoś, kto spędził wojnę na protestach, a nie na walce. Robotnik budowlany w kolejce za Thomasem poruszył się niespokojnie, ale nic nie powiedział. Młoda matka przyciągnęła dziecko bliżej, unikając kontaktu wzrokowego ze wszystkimi. Thomas po prostu poprosił o rachunek, jego głos był pewny, pomimo lekkiego drżenia rąk, gdy sięgał po portfel. Kevin kontynuował swoje drwiny, sugerując, że Thomas prawdopodobnie wybiera się, by zaimponować naiwnym dziewczynom w klubie weteranów swoim kupionym bohaterstwem. Niedbale zapakował rzeczy, celowo zostawiając mleko na zewnątrz, zmuszając Thomasa do niezręcznej próby podniesienia wszystkiego przy jego ograniczonej mobilności. Ani Thomas, ani Kevin nie zauważyli, że dobrze ubrany mężczyzna przy ekspresie do kawy przestał przeglądać ofertę. Generał Frank Milner, czterogwiazdkowy dowódca dowództwa szkolenia i doktryn armii USA, odwiedzający Fort Benning na tę samą ceremonię, na którą wybierał się Thomas, słyszał każde słowo. Jego twarz pozostała bez wyrazu, gdy wyjął telefon i wysłał krótką wiadomość tekstową. Na zewnątrz, w samochodzie, Thomas ostrożnie położył gablotkę na siedzeniu pasażera i mocno chwycił kierownicę. Jego knykcie zbielały, gdy skupił się na oddychaniu, walcząc z emocjami, które, jak sądził, opanował dziesiątki lat temu. To spotkanie otworzyło stare rany, nie te fizyczne, które dokuczały jego nodze, ale głębsze urazy ducha, które nigdy w pełni się nie zagoiły. Pomyślał o swoich ludziach, zwłaszcza o Rodriguezie, który zginął, osłaniając ich odwrót, i o Chenie, który niósł Thomasa do punktu ewakuacyjnego pomimo własnych ran. Co pomyśleliby o świecie, w którym ich poświęcenie traktowano jak puentę dowcipu przez kogoś, kto nigdy nie poznał ciężaru odpowiedzialności za życie innych? Ceremonia miała odbyć się za 2 godziny. Thomas rozważał powrót do domu. Zamiast tego odkładając gablotkę na swoje miejsce w szafie, gdzie leżała nietknięta przez lata.
Może dowódca się mylił. Może ci nowi żołnierze nie potrzebowali słuchać starego człowieka o zapomnianej wojnie, którą nawet sprzedawca w sklepie osiedlowym uważał za żart. Wtedy przypomniał sobie młodą sierżant, która dzwoniła, aby załatwić mu wejście na teren bazy. Jej powagę, gdy dziękowała mu za zgodę na przemówienie, mówiąc, że jej własny dziadek służył w Khe Sanh, ale zmarł, zanim zdążył podzielić się większością swoich doświadczeń. Wydawała się autentycznie chętna usłyszeć, czego Thomas mógłby ich nauczyć. Thomas sprawdził swoje odbicie w lusterku wstecznym. Twarz, która na niego spojrzała, była zmęczona, ale zdecydowana. Nie przetrwał bazy ogniowej Ripcord, by 50 lat później dać się pokonać ignorancji. Pójdzie na ceremonię, przemówi do młodych żołnierzy. Ale to spotkanie pozostawiło gorzki posmak, którego żadna ilość determinacji nie mogła całkowicie zmyć. W sklepie generał Milner położył kawę na ladzie. Jego cywilne ubranie nie zdradzało jego rangi. Kevin, wciąż uśmiechając się po interakcji z Thomasem, ledwo podniósł wzrok, skanując produkt. Milner zapytał swobodnie, czy starszy pan z medalami był stałym klientem. Kevin wzruszył ramionami, komentując, że starzy wiarusi zawsze przychodzą ze swoimi wojennymi opowieściami i fałszywymi medalami, próbując zdobyć uwagę lub zniżki. Milner skinął głową z namysłem, pytając, czy Kevin służył. Sprzedawca parsknął, mówiąc, że nie jest na tyle głupi, żeby dać się postrzelić. Dodał, że większość tych weteranów z Wietnamu prawdopodobnie i tak przesadzała, jeśli w ogóle tam byli. Milner zapłacił za kawę i wyszedł, wykonując krótki telefon, gdy dotarł do swojego nieoznakowanego samochodu. W ciągu kilku minut na parking wjechały dwa pojazdy żandarmerii wojskowej, a za nimi dwa czarne suwy z rządowymi tablicami rejestracyjnymi. Z nich wysiadła grupa oficerów w galowych mundurach, w tym adiutant Milnera, niosący marynarkę mundurową z czterema gwiazdkami na każdym ramieniu. Wewnątrz Kevin z rosnącym zdezorientowaniem obserwował, jak parking zapełnia się oficjalnymi pojazdami. Kiedy drzwi otworzyły się ponownie, wszedł Milner, teraz w marynarce mundurowej, a za nim kilku oficerów i żandarmów. Transformacja była uderzająca. Z niepozornego klienta kupującego kawę w oczywiste centrum władzy w ciągu kilku minut. W sklepie zapadła całkowita cisza.
Robotnicy budowlani natychmiast rozpoznali znaczenie czterech gwiazdek, odruchowo prostując się. Młoda matka wyjęła telefon, wyczuwając, że dzieje się coś doniosłego. Kevin stał zamrożony za ladą. Krew odpłynęła mu z twarzy, gdy Milner podszedł. Generał zapytał o kierownika sklepu głosem nawykłym do wydawania rozkazów. Kiedy Kevin wyjąkał, że kierownik jest w biurze na zapleczu, wysłano adiutanta, aby go odnalazł. Następnie Milner skupił całą swoją uwagę na Kevinie, prosząc go o ponowne, dla jasności, przedstawienie swoich opinii na temat weteranów z Wietnamu i ich medali za służbę. Wcześniejsza buta Kevina wyparowała, gdy z trudem próbował sklecić słowa. Kierownik wyszedł z zaplecza, zaniepokojony widokiem swojego sklepu pełnego personelu wojskowego. Milner przedstawił się formalnie, jego ton był profesjonalny, ale z nutą stali, która sprawiła, że kierownik wyraźnie się zdenerwował. Generał Milner stanął w postawie zasadniczej. Jego postawa sprawiała, że mały sklepik przypominał salę odpraw w Pentagonie. W wyważonych słowach wyjaśnił kierownikowi dokładnie, co wydarzyło się zaledwie kilka minut wcześniej. Szczegółowo opisał komentarze sprzedawcy pod adresem Thomasa Wilsona bez upiększeń, a jego precyzyjna relacja sprawiła, że słowa te zabrzmiały jeszcze bardziej bezdusznie. Potem nadeszło odkrycie, które całkowicie uciszyło pomieszczenie. Milner wyjaśnił, że człowiek, którego Kevin wyśmiał, nie był zwykłym weteranem, ale porucznikiem Thomasem Wilsonem, którego działania w bazie ogniowej Ripcord uratowały życie 37 amerykańskim żołnierzom. Krzyż za wybitną służbę w tej gablotce został wręczony przez samego prezydenta Nixona. Wilson miał być gościem honorowym na ceremonii tego popołudnia, podczas której 300 nowych żołnierzy miało usłyszeć z pierwszej ręki o wartościach Armii Stanów Zjednoczonych. Kierownik zaczął obficie przepraszać, ale Milner podniósł rękę, aby go powstrzymać. Nie przyszedł tu po przeprosiny. Zamiast tego wyjaśnił, że Fort Benning mieści ponad 120 tysięcy żołnierzy i członków ich rodzin. Jako nowy dowódca do szkolenia i doktryn był odpowiedzialny za tworzenie etycznego środowiska, w którym rozwijali się amerykańscy żołnierze. Nie mógł i nie zamierzał pozwolić, aby firmy, które lekceważyły weteranów, czerpały korzyści z wojskowego patronatu. Ze skutkiem natychmiastowym ogłosił sklep strefą zakazaną dla całego personelu wojskowego.
Żandarmeria wojskowa już umieszczała ogłoszenia na parkingu. Dodatkowo jego biuro miało podzielić się informacją o incydencie z lokalnymi organizacjami weteranów, które reprezentowały tysiące emerytów w rejonie Columbus. Kevin, teraz blady i spocony, próbował wtrącić, że tylko żartował. Milner odwrócił się do niego. Jego głos był cichszy, ale jakoś bardziej stanowczy. Zapytał, czy Kevin sądził, że ludzie, którzy zginęli w bazie ogniowej Ripcord, ich nazwiska widniejące na pomniku, obok którego Kevin prawdopodobnie przejeżdżał, nie zauważając go, uznaliby jego żarty za zabawne. Czy matki, które zamiast synów otrzymały złożone flagi, uważały, że ich poświęcenie nadaje się na materiał do porannej komedii? Generał wyjął wtedy teczkę, którą podał mu adiutant. Wyjął z niej fotografię znacznie młodszego Thomasa Wilsona w szpitalnym łóżku, przyjmującego krzyż za wybitną służbę. Jego noga była mocno zabandażowana, ale salutował z łóżka. Milner położył zdjęcie na ladzie, sugerując, że Kevin mógłby porównać tę udokumentowaną historię ze swoimi przypuszczeniami na temat kupionych medali i fałszywych bohaterów. Kierownik, pojmując katastrofalne skutki dla swojego biznesu, natychmiast zwolnił Kevina na miejscu. Ale Milner dał jasno do zrozumienia, że status sklepu nie zmieni się tylko na podstawie tego działania. Zaufanie, raz złamane, wymagało czegoś więcej niż szybkich napraw. Biznes miał pozostać strefą zakazaną przez co najmniej 6 miesięcy, w oczekiwaniu na wymierne zmiany w sposobie honorowania społeczności wojskowej, od której zależał. Wieści szybko rozeszły się po Fort Benning i Columbus. Po południu przed sklepem zebrały się wozy lokalnych stacji telewizyjnych, gdzie wyraźnie widoczne były tablice z napisem „Strefa zakazana dla personelu wojskowego z rozkazu dowódcy generalnego”. Sklep, który zwykle obsługiwał setki wojskowych klientów dziennie, stał niemal pusty. Na ceremonii w bazie Thomas Wilson otrzymał owację na stojąco, zanim jeszcze zaczął mówić. Generał Milner osobiście zadzwonił, aby przeprosić za poranny incydent, chociaż Thomas zapewnił go, że przeprosiny nie są konieczne. Generał nalegał na wysłanie samochodu, aby przywieźć Thomasa do bazy, co było zaszczytem zwykle zarezerwowanym dla wizytujących dygnitarzy. Thomas mówił do zgromadzonych żołnierzy nie o medalach czy bohaterstwie, ale o odpowiedzialności wobec siebie nawzajem.
Nigdy nie wspomniał o incydencie w sklepie. Siła w jego głosie, gdy opowiadał o odwadze ludzi, z którymi służył, nie pozostawiała wątpliwości co do autentyczności jego doświadczeń. 3 dni później właściciel sklepu, który prowadził franczyzę z innego stanu, przyleciał osobiście. Spotkał się z generałem Milnerem, przywożąc ze sobą kompleksowy plan. Sklep miał zostać zamknięty na czas remontu i ponownego szkolenia. Po ponownym otwarciu miał znajdować się w nim ściana chwały z fotografiami lokalnych weteranów. Cały personel miał przejść szkolenie na temat służby wojskowej i znaczenia odznaczeń wojskowych. Właściciel zobowiązał się do zatrudniania weteranów jako 50% swojej siły roboczej w przyszłości. Co najważniejsze, właściciel zapytał, czy Thomas Wilson zgodziłby się, aby sponsorowali coroczne stypendium jego imienia dla dzieci poległych żołnierzy. Gest ten, wyraźnie będący czymś więcej niż posunięciem PR-owym, odzwierciedlał prawdziwą skruchę i zaangażowanie w zmiany. Kevin tymczasem okazał się nie tylko bezrobotny, ale także niezatrudnialny w wojskowym mieście, gdzie jego działania stały się powszechnie znane. 2 tygodnie po incydencie zaciągnął się do armii. Jego sierżant szkoleniowy na podstawowym szkoleniu wojskowym okazał się jednym z żołnierzy, którzy uczestniczyli w przemówieniu Thomasa Wilsona. Droga Kevina do zrozumienia wagi medali, które wyśmiał, miała być długa i pełna wyzwań. Rok później Thomas Wilson stał przed nowo wyremontowanym sklepem, teraz przemianowanym na Zaułek Bohaterów. Parking był pełen na ceremonię wręczenia stypendiów, podczas której troje dzieci poległych żołnierzy otrzymało fundusze na studia. Thomas mniej teraz opierał się na lasce, znajdując nowy cel w regularnych wizytach w bazie, aby rozmawiać z młodymi żołnierzami. Incydent przekształcił moment braku szacunku w ogólnospołeczną refleksję nad tym, jak honoruje się tych, którzy służyli. To, co mogło pozostać bolesnym przypomnieniem o trwałej obojętności, stało się zamiast tego katalizatorem prawdziwych zmian. Generał Milner, teraz na emeryturze, ale wciąż wpływowy w edukacji wojskowej, opracował program wprowadzający weteranów do szkół, aby dzielili się swoimi doświadczeniami z uczniami zbyt młodymi, by zrozumieć ludzką rzeczywistość kryjącą się za konfliktami, o których czytali w podręcznikach.
Gdy Thomas wręczał stypendia, zastanawiał się, że medale w jego gablotce w końcu spełniły swój najwyższy cel. Nie jako symbole jego osobistej odwagi, ale jako mosty łączące pokolenia oddzielone czasem i doświadczeniem. Czasami, myślał, szacunku trzeba uczyć, a nie go oczekiwać. A czasami najpotężniejszym nauczycielem nie jest sam medal, ale reakcja tych, którzy rozumieją, co on naprawdę reprezentuje.